Yo, siemanko, tutaj nagrywamy teraz nową grę Roblox. Taką coś, że musisz spadać. Na przykład, no tutaj. Na przykład skaczę i lecę. No i dostaję kasę za to. No to będziemy w to sobie grali. Nie. Nie. A, lagi. Mam takie lagi. Lecimy. Poczekajcie, muszę coś zrobić. To nieważne, nieważne. Nieważne, nieważne, nieważne. I może będzie mniej lagów teraz. Dobra, lecimy. Co jest? Co? Ja kupię od razu nowy jetpack. Bo mi laguje trochę w tym Robloxie. No to lecimy. A. Dzięki. Uuu, dobra. Nie stać mnie. Hop, lecimy. I mam trochę lagi, więc... Dobra, i zbieramy na nowy jetpack. Lecimy. Wybrałem tą gierkę, bo myślę, że będzie nawet fajna. Dlatego trochę sobie w to pogramy. Uzbieramy na ten jetpack. No i później możemy ulepszyć trochę. I kiedy chcecie więcej takich odcinków, to mówcie. Hop. I tak. Prawie. Jak to tak? Nie wiem. Ostatni skok był taki. Nie wiem czemu. Za kilka sekund nam Lucky Block się odblokuje.
Bruh.
Bruh. O, i teraz. Dobra, lecimy.
Mam jakieś dużo lagów, nie wiem czemu. O. Jest. No i czekamy na... Lecimy! No i jeszcze raz. Hop. Lecimy. Dobra. Teraz sobie uzbieram trochę kasy. Znowu jesteśmy i uzbierałem na ten nowy jetpack. No i mam trochę jeszcze na piętra. Więc i zobaczymy, jak teraz polecimy. Daleko. No i kiedy wam podoba się nawet ten film, to zostawcie łapkę w górę, a ja skaczę dla was. No i podoba mi się nawet ta gra. Musimy zebrać na kolejne tamto. Więc kiedy skończymy, to lecimy. O, siema! Czekajcie, muszę coś zrobić takiego, tylko nie wiem. Ciekawe, czy mogę do niego. Jestem. Ciekawe, czy się zarobi kasę.
Bruh.
I lecimy! Widzu, teraz zostaw łapkę w górę i suba! Lecimy jak najdalej! Mam 16 pięter i lecę jak najdalej. Teraz. No bo on ma 16, ale bardziej ja. O, to się opłaca!
No i teraz kupujemy nowego jetpacka. No i lecimy. Widzę, kiedy teraz zostawiłeś łapkę i suba, to przypnę ci serduszko, kiedy napiszesz komentarz uwielbiam twoje filmy. No i kiedy wyląduję, to kończymy ten odcinek. No to widzę, jeszcze raz skoczę i...
Bruh.
No i później kupię nowy jetpack i się pożegnamy. Od razu spadł. No. Lecimy! Spadamy! Raczej nie lecimy. Kiedy chcecie więcej takich gier Roblox, to powiedzcie. Czy pobiłem? Pobiłem! No to nowy jetpack. No i widzimy się w następnym odcinek, widzu.